Panie, panowie i wszyscy, którzy tutaj jesteście. E, dzisiaj porozmawiamy o czymś dziwnym. Poza tym ten filozofowanie będzie troszkę eksperymentalne, ale w dzisiejszym filozofowaniu tak. O matematyce. O tym, jak bardzo lubię moją szkołę. O tym, jak szukałem złota, trafiłem na diament. Mm. I o tym, czemu ten odcinek jest eksperymentalny. Let's try! Dobra, zacznijmy od tego, czemu ten odcinek jest eksperymentalny. Mikuś będzie teraz montował filozofowania. Trzeba podnieść poziom z dwudziestu na trzydzieści procent. Będzie montaż. E, będzie montaż pod postacią... Prawdopodobnie będę nagrywał po kolei filmiki, każdy segment osobno. I będę je montował w jedną część. Nie jak wcześniej, bo wszystko leciało ciągiem, bez przygotowania, bez niczego trafiało do was. A teraz już nie będzie surowy materiał, tylko będzie obrobiony jako tako, nie? Czyli prawdopodobnie wydłuży się też czas vlogasków, ale możliwe, że będą też rzadziej. Prawdopodobnie będzie pojawiał się jeden na tydzień, ewentualnie dwa. Zobaczymy. Więc to jest taka pierwsza zmiana. Dwa. Matematyka. Miałem, jestem świeżo po sprawdzianie z matematyki. I co ja mogę, przepraszam, wam powiedzieć? E, chciałem wam powiedzieć, że mam złą panią z matematyki, która jest w stanie cię udupić za wszelkim. Jest to nauczyciel starej, starej daty prawdopodobnie. E, nie tak, że jej nie lubię. Jest nawet fajna. Mówię to na wypadek, gdyby gdzieś tu kiedyś trafiła. Pozdrawiam w tej chwili panią. E, rzecz w tym, że ona nas uczy, no, <laughs> po to jest nauczyciel, żeby uczyć, tak, ale e, ona dos- nie podoba mi się sposób, w jaki tłumaczy lub po prostu nas uczy. Nie podoba mi się to bardzo. E, więc zobaczymy, jak to będzie, tak? Jestem świeżo po sprawdzianie. Sprawdzian był ciężki. Powiem to prosto. Sprawdzian był po prostu ciężki. E, ledwo były problemy, ale jakoś to wyszło, nie? No. Więc chciałem powiedzieć, że ona po prostu źle uczy i zrobi wszystko, żeby nas, żeby, no, <laughs> mieć, żeby jest, zrobi wszystko, będzie w stanie zrobić wszystko, żeby udupić ucznia, nie? Eee, na przykład uczniowie mieli problem, tak? Nauczyciel, gdzie powinien im wytłumaczyć, pomóc, bo nie umieli przesłać pracy. Sprawdzian był gotowy, ona powiedziała, radźcie sobie i zaczęła w ogóle gadać tak bez sensu do nich. Nie, roz, nie, nie, nie rozumiem tego. Mój umysł nie jest w stanie pojąć tego, co ona ma w głowie. Nie wiem, może ja jestem głupi, nie wiem. Nie wiem. Mikuś szukał złota, trafił na diament. O czym Mikuś mówi? O swojej klasie. Mam zajebistą klasę. Czemu klasa jest zajebista, zapytacie? Powiem wprost. E, chciałem powiedzieć po prostu, Jest to klasa przez całe życie. Byłem w trzech klasach w trakcie podstawówki i żadnej nie miałem tak dobrej jak ta. Jesteś, klasa jest bardzo dobrze zgrana, ma poczucie humoru i dystans do siebie. Dogadujemy się. Naprawdę fajnie trafić do tak miłej klasy. Nie sądziłem, że będę miał tyle szczęścia w życiu, że trafię do tak dobrej klasy. Naprawdę. Ehm, co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, na sprawdzianie sobie często pomagamy. To nie wiem, czy wszystkie klasy tak mają, nie wiem. Ale chciałem powiedzieć, że naprawdę miło mi, że trafiłem na taką klasę, jaką mam teraz. I mam nadzieję, że czas, który z nimi spędzę w liceum, będzie dla mnie dobry, <laughs> przyjemny. Już jest zajebiście, a minęło pół roku, nie? Więc zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Oby nic się nie zepsuło. Eee... Tak, to cięcie było specjalnie, żeby Mikuś nauczył się montować. <laughs> To byłem ja. Wafel. Czy coś. Jeżeli to zmontow- jeżeli to właśnie zmontowałem i to oglądacie, to bądźcie ze mnie dumni. Elo. Miło było.